Dzień dobry Państwu, nazywam się Magda Kozłowska, jestem przewodnikiem warszawskim i dzisiaj chciałabym Państwu opowiedzieć o przewrocie majowym. Jednak zanim dotrzemy do maja tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, chciałabym wspomnieć o tym, co doprowadziło do tych wydarzeń. I tak wraz z nastaniem wolnej Polski wielu ludzi było przekonanych o tym, że koniec pierwszej wojny światowej to również kres sporów politycznych. Tymczasem nadzieja ta okazała się bardzo płonna, gdyż główną rolę w państwie przejmuje ustawodawczy parlament, konstytucja marcowa jeszcze bardziej ogranicza funkcję władzy wykonawczej i funkcję prezydenta. A parlament składa się ze zbyt wielu większych, mniejszych partii, one reprezentują zbyt wiele różnych interesów i są niezdolne do sformułowania jakiejś koalicji na dłużej. Prowadzi też to, to do problemów z utworzeniem kolejnych rządów. One się średnio zmieniają co pół roku i przepychanki parlamentarne i powierzenie teki premiera reprezentantowi P S L u, Wincentemu Witosowi, przyspieszają decyzję marszałka Piłsudskiego o rezygnacji z pełnienia funkcji państwowych w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. Osiadł Piłsudski w podwarszawskim Sulejówku, w willi ufundowanej przez legionistów, ale tak nie do końca wycofał się z życia politycznego, chociaż wolał pozostawać raczej w cieniu. A lata dwudzieste są okresem wyjątkowo niespokojnym. Już pomijając wojnę polsko-bolszewicką na początku dekady, w kraju panuje bardzo zła sytuacja gospodarcza, spowodowana też koniecznością zjednoczenia ziem trzech zaborów. Mamy hiperinflację, która jest spowodowana dodrukowywaniem pieniądza. To wpływa na szybki wzrost cen i wahania wartości pensji robotnika. Kiedy się już wydaje, że sytuacja jest opanowana dzięki działaniom premiera Grabskiego, który wprowadził między innymi złotówkę, w dwudziestym piątym nastaje kryzys spowodowany nieurodzajem. Drastycznie wzrasta bezrobocie, ceny znowu skaczą do góry, a jeszcze zaczyna się prowadzona z Niemcami wojna celna. No, to prowadzi do strajków i rozruchów z udziałem bezrobotnych, licznych bezrobotnych. Problemom wewnętrznym towarzyszą problemy na arenie międzynarodowej. W dwudziestym drugim zawarto radziecko-niemiecki układ w Rapallo, który zakładał zrzeczenie się roszczeń finansowych obu stron, nawiązanie stosunków gospodarczych, współpracy wojskowej. W dwudziestym piątym państwa zachodnie podpisują kolejny układ, tym razem w Locarno, w którym Niemcy gwarantują nienaruszalność granicy, ale tylko zachodniej, co sugeruje, że są co najmniej plany zmian na wschodzie. Kwiecień dwudziestego szóstego to jest z kolei kolejny układ o przyjaźni między Niemcami a Związkiem Radzieckim. I ze względu na to i na położenie Polski to oznacza duże kłopoty. W kraju wrze. Wiosną dwudziestego szóstego istnieje bardzo szerokie zaplecze społeczne do zmian politycznych i niemal wszyscy ci politycy, którzy rządzą, są już mniej lub bardziej skompromitowani w oczach opinii publicznej. Piłsudski obserwuje rozwój sytuacji z Sulejówka, czy planuje jak przewrót, nie wiadomo. Nie wiadomo, czy robił to już to wcześniej.
Wiemy tyle, że w listopadzie dwudziestego piątego do Sulejówka przyjeżdżają oficerowie garnizonu warszawskiego, aby pod pretekstem obchodów siódmej rocznicy powrotu Piłsudskiego z Magdeburga zademonstrować swoje poparcie dla marszałka. I wśród nich jest generał Gustaw Orlicz-Dreszer, który niemal wprost mówi o poparciu zbrojnym w razie potrzeby. Tymczasem w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku do stworzenia rządu po raz trzeci zostaje wezwany Wincenty Witos i dziewiątego maja w wywiadzie w Nowym Kurierze Polskim mówi wprost: niechże wreszcie marszałek Piłsudski wyjdzie z ukrycia, niechże stworzy rząd, niech weźmie do współpracy wszystkie czynniki twórcze, którym dobro państwa leży na sercu. Jeśli tego nie zrobi, będzie się miało wrażenie, że nie zależy mu naprawdę na uporządkowaniu stosunków w państwie. Piłsudski odpowiada mu dzień później w wywiadzie udzielonym Kurierowi Porannemu i mówi między innymi, że staje do walki z głównym złem państwa, czyli panowaniem rozwydrzonych partii i stronnictw nad Polską i pamiętaniem tylko o groszu i korzyści. <laughs> Tylko że część nakładu tego pisma zostaje skonfiskowana na polecenie komisariatu rządu na miasto stołeczne Warszawy. W południe we wtorek jedenastego maja w okolicach Rembertowa znajduje się pułk ułanów z Mińska Mazowieckiego, którego dowódca podpułkownik Kazimierz Stamirowski odmeldowuje się marszałkowi. Wysłannicy marszałka w nocy z jedenastego na dwunastego maja jadą między innymi do Siedlec, docierają do stacjonującego na Pradze trzydziestego szóstego Pułku Piechoty i jego dowódcy pułkownika Kazimierza Sawickiego, który obsadza z własnej inicjatywy piechotą z C K M-ami wylot mostu Kierbedzia od strony Warszawy. Poczynania te zaniepokoiły rząd. W nocy ogłoszono alarm stawiający warszawski garnizon w stan pogotowia. W tym czasie prezydent Stanisław Wojciechowski podjął decyzję o swoim wyjeździe do Spały, do której przybył około godziny dwudziestej trzeciej. Tej samej nocy zadzwonił do niego jednak premier Witos, który poinformował prezydenta o bardzo napiętej sytuacji w stolicy. dwunastego maja rano Piłsudski wyjeżdża z Sulejówka i udaje się do Belwederu, gdzie zamierzał się spotkać z Wojciechowskim i zażądać od niego ustąpienia rządu Witosa. Prezydent wtedy dopiero wracał ze Spały, więc do spotkania nie dochodzi. Zamachowcy stracili jakby ten element zaskoczenia i to uzasadnia zdanie wielu historyków, którzy twierdzą, że Piłsudski wcale nie zamierzał zbrojnie wykorzystać stojącego za nim wojska, tylko go użyć jako po prostu jako argument w dyskusji. Marszałek wraca do Rembertowa, wzywa Orlicz-Dreszera, któremu poleca obsadzenie mostów łączących oba brzegi Wisły. Przybywa do Warszawy transportem kolejowym pułk piechoty z Siedlec. Oddziały Piłsudskiego wyruszają na stolicę około godziny czternastej i maszerują również oddziały z Ciechanowa i Garwolina. Do Warszawy są wzywane pułki z Łowicza, z Ostrowia Łomżyńskiego, z Poznania, z Lwowa. Generał Tadeusz Rozwadowski zostaje dowódcą obrony Warszawy, a generał Stanisław Haller szefem sztabu generalnego. I sytuacja dla wielu dowódców jest o tyle bardziej tragiczna, że wielu walczyło u boku Piłsudskiego i bardzo go szanowało. Wiemy przynajmniej o jednym przypadku próby samobójczej spowodowanej takim konfliktem. Około godziny trzynastej ze Spały wraca prezydent Wojciechowski. Natychmiast udaje się na posiedzenie rządu. Prezydent wydaje też odezwę do żołnierzy, w której podkreśla konieczność dotrzymania przysięgi żołnierskiej i dochowania wierności rządowi. Wprowadzony zostaje stan wyjątkowy w Warszawie i kilku sąsiednich województwach. Około godziny siedemnastej na moście Poniatowskiego dochodzi do spotkania Piłsudskiego z Wojciechowskim. No, negocjacje kończą się fiaskiem. Siły Piłsudskiego przechodzą na teren lewobrzeżnej Warszawy mostem Kierbedzia. To jest ten most, który stał wcześniej w miejsce obecnego mostu Śląsko-Dąbrowskiego, czyli mostu pod Starówką. Dowództwo nad siłami Piłsudskiego przejmują Orlicz Dreszer i jego szef sztabu podpułkownik Józef Beck. Piłsudczycy mają absolutny zakaz otwierania ognia do momentu, kiedy to zrobi strona przeciwna, a do tego dochodzi około osiemnastej trzydzieści właśnie na moście Kierbedzia i zapoczątkują to starcie oddziały wierne premierowi. Generalnie siły rządowe w końcu wycofują się w głąb miasta. Komenda miasta znajdowała się wtedy naprzeciwko hotelu europejskiego i już wieczorem zostaje zajęta przez oddziały sprzyjające Piłsudskiemu. Sztab generalny stacjonujący w budynkach na ówczesnym Placu Saskim też opuszcza swoje pomieszczenia i wszyscy podejmują decyzję o cofnięciu się na linię ulicy Nowowiejskiej. Dowództwo wojsk rządowych odcina się w ten sposób ministerstwa i do dyrekcji kolei, dworca głównego i centrali telegraficzno-telefonicznej. O godzinie dwudziestej do komendy miasta przybywa Piłsudski. Decyduje się na rozpoczęcie mediacji, prosząc o rozmowę marszałka Sejmu Macieja Rataja. Przedstawia mu tę sytuację, podkreśla, że ma znaczną przewagę militarną nad siłami rządowymi i Rataj udaje się do Belwederu na negocjacje, ale prezydent Wojciechowski się nie zgadza. Piłsudski spotyka się też z przewodniczącym pozostających w orbicie wpływu P P S u kolejarskich związków zawodowych, żeby przedyskutować możliwe opóźnienia przyjazdu do Warszawy sił wojskowych z Wielkopolski i Pomorza. trzynastego maja nadciągają posiłki dla obu stron. Dochodzi do kolejnych starć. Marszałek Rataj i prymas Aleksander Kakowski próbują znowu wszcząć negocjacje, no ale im się to nie udaje. I czternastego maja wchodzi w życie decyzja P P S u o strajku generalnym. Popiera ten strajk Związek Zawodowy Kolejarzy. Strajk odcina stolicę od reszty kraju, znacznie utrudnia sprowadzenie z Wielkopolski wiernych rządowi oddziałów, wzrasta liczebność Piłsudczyków i wojska marszałka uzyskują przewagę. Odcinają między innymi siły rządowe od lotniska, które się wówczas znajdowało na polu mokotowskim. Najcięższe starcia toczą się na Marszałkowskiej, w Alejach Ujazdowskich, na Rozbracie i na Czerniakowskiej. Walki przenoszą się w bezpośrednio sąsiedztwo Belwederu i wtedy około godziny trzynastej dowództwo podejmuje decyzję o wycofaniu się rządu do Wilanowa. Podczas narady w Wilanowie wojskowi sugerują przeniesienie głowy państwa do Poznania i kontynuację walki stamtąd. Wojciechowski i Witos obawiają się jednak długotrwałej wojny domowej i sprzeciwiają się tej propozycji, podejmują decyzję o rezygnacji z urzędu i wydają rozkaz wojskom rządowym, żeby zaprzestały tych walk. Tragiczny bilans majowych starć to około trzystu pięćdziesięciu zabitych, z tego blisko stu pięćdziesięciu cywili oraz ponad dziewięciuset rannych. Obowiązki głowy państwa przejmuje marszałek Sejmu Maciej Rataj. Wprowadzono natychmiastowe zawieszenie broni, a misję stworzenia nowego gabinetu zos- Misja zostaje powierzona wskazanemu przez Piłsudskiego Kazimierzowi Bartlowi. I już następnego dnia powołany zostaje pierwszy rząd Kazimierza Bartla, w którym Piłsudski obejmuje tekę ministra spraw wojskowych i ten rząd miał funkcjonować jedynie do czasu wyboru nowego prezydenta. Popierające zamach stanu partie sądziły, że Piłsudski po prostu obejmuje stanowisko prezydenta, ale Piłsudski wcale nie planował ani tego stanowiska, ani rozwiązania parlamentu, mając świadomość, że wybory i tak zakończą się z sukcesem innych partii. Zamach wymierzony był przeciwko partiom jako ogółowi, więc nie chciał działać w, w oparciu o te partie. trzydziestego pierwszego maja Zgromadzenie Narodowe rzeczywiście wybiera Piłsudskiego prezydentem, tylko że marszałek wyboru nie przyjął. Uzasadnił tę decyzję zbyt małym zakresem uprawnień, jakie dawała prezydentowi Konstytucja Marcowa i wywołało to dosyć sporą dezorientację z, z członków Zgromadzenia Narodowego, a jeszcze większe było ich zaskoczenie, kiedy okazało się, że Piłsudski rekomenduje na to stanowisko raczej nieznanego naukowca, Ignacego Mościckiego, tak naprawdę będącego wykonawcy woli marszałka. Krążyło wtedy nawet powiedzonko, tyle znacy co Ignacy, a Ignacy nic nie znacy. Kolejnym następstwem zamachu jest uchwalenie przez Sejm tak zwanej noweli sierpniowej, sankcjonującej przewagę władzy wykonawczej kosztem ustawodawczej. Dochodzi do zmniejszenia kontroli parlamentarnej nad rządem, wprowadzenia wyłącznego prawa prezydenta do rozwiązania parlamentu, a także ograniczenia swobody ustalania prac budżetowych przez izby. I przewrót umożliwia przejęcie władzy przez grupę zwolenników Piłsudskiego, która jest nazywana sanacją, głoszącą hasło odnowy moralnej. Piłsudski nie został de facto dyktatorem, ale wprowadził autorytatywny sposób sprawowania władzy. Nastąpiły częste procesy polityczne przeciwników nowej władzy. Wyroki przeważnie kończyły się orzeczeniem winy oskarżonych i wysyłaniem ich do więzień bądź do miejsca odosobnienia w Berezie Kartuskiej. I marszałek Piłsudski faktycznie rządzi Polską aż do swojej śmierci w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia.